Bo on był, no on, on jest niezły rozbójnik. Widzisz, kurczę, jak, jak, jakie masz podejście do tego, kurczę, jakby każdy ksiądz był, e, był taki, taki jednostronny, że tak powiem, to jakby Kościół w Polsce wyglądał.
O, ja to słuchaj. To teraz ile zauważyłem, że ty ksiądz napierdala tylko, że mówi, o, wszystko źle, wszystko tylko źle.
Że, czy, pat, czy ksiądz powinien być ten właśnie tym człowiekiem, który niesie taką pozytywny, pozytywny taki message, nie, do, do ludu.
No to na pewno musi ustawić człowieka, żeby on pozytywnie myślał i iść do przodu, że on tak, żeby
Przez te siedem dni, nie? Przez, potem wracasz się, naładujesz baterię i idziesz znowu.
no tak, żeby człowiek chciał żyć, a teraz tak ustawia, że jesteś, ty nic nie możesz zrobić i się boisz.
Żyć. I się boisz jeszcze, nie?
Oni się robią tak, że cicho by był i się bał, i się chował.
Szatan! Szatan! Bo szatan cię weźmie do piekła, a jak będziesz robił dobrze, pójdziesz do nieba.
Tak, tak, tak.
Ale nigdy nie będziesz robił dobrze, bo tak cię wjebie do piekła. <laughs> No, ksiądz Natanek, zobaczymy, czy, czy, go, czy go ekskomunikują, czy co, obojętnie co z nim zrobią, ale będziemy śledzić jego dalszy los. Robert, powiedz jeszcze jedną rzecz, cofniemy się do Norwegii, bo widzę, że bardzo, bardzo pięknie załatwili tą sytuację i jestem dumny z, z Norwegów, bo to jest niemożliwe. Wszystkie kraje się dziwią, jak pozytywnie załatwili tą sytuację. Bo my gadamy cały czas o pozytywnym myśleniu, pozytywnym widzeniu świata i takich rzeczy. I, i jak to oni załatwili? Czy wydaje ci się, że, że każdy inny kraj na świecie, wiesz, w Polsce to by się już bali, w Stanach już mówiliśmy, że będą bomby spuszczali, a oni po prostu powiedzieli co, jak, jak, jak to uważasz?
No tak, tak, tak.
Jeszcze raz to mi przeanalizuj, Robert.
No, mi się wydaje, że bardzo dobrze to wszystko, wiesz, wynieśli i żeby więcej takich krajów było tak. Żeby tak myśleli, nie?
Żeby, żeby w taki, taki sposób nastawienia, żeby sposób nastawienia mieli.
No taki sposób mieli, nie?
E, pytałem się, wrócę do kilku pytań, które, które znalazłem w Facebooku. E, czy można kulturalnie brać koksy? Czy, czy, czy trzeba wszystkim potem, wiesz, czy można kulturalnie brać koksy, czy trzeba potem wszystkim napierdalać?
No.
Jaki jest stereotyp e, karka w Polsce?
Karka w Polsce?
<laughs> Bo ty jesteś karkiem, Robert.
<laughs> Ile, słuchaj, ile, ile słyszałem, to kurde, każdy tam boi się karków, nie?
<laughs>
Czy taka prawda?
No.
Nie wiem, jak, jak pojechałem sam do Polski, no to każdy był przyjemny i bardzo miło gadali i wszystko, nie wiem.
No, jest taka, jest taka... Czy, ale nie widziałeś na siłowni, wiesz, jak, jak się każdy nawali, to, to mi takie, to takie confidence, jak to się nazywa, e, taka, jak, jak się to nazywa po polsku, kurczę, takiemu, e, oj.
Polska mentalność, że muszę się...
Nie, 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 polska, <laughs> polska mentalność mu rośnie.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, że takie... O kurczę, już zapomniałem, jak to mówi.
No nieważne. No, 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 <laughs> nieważne.
Nieważne, ej, nieważne, no ważne jest, kurczę, ważne jest. To, że rośnie mu ego, że rośnie mu ego w gaciach i wszędzie mu rośnie i potem chodzi na bombowanym i czego się kurwa patrzysz?
Oho.
Młodziaku, wypierdalaj z tej ławeczki, kurwa, ja robię teraz bareczki. Widzisz, to jest właśnie taki stereotyp, a jak patrzą się na ciebie, to nie wiem, ciężko się bać chyba.
Słuchaj, słuchaj, trzeba, trzeba zmienić stereotyp, kurde. Pojedziemy do Polski, porządek zrobimy.
I trzeba napierdalać karków.
Tak, tych karków napierdolimy tutaj. <laughs> Wiesz co zrobimy? Zabierzemy koksy od, od karków i nie będzie.
O, i będą chodzić jak pizdy, bo i estrogen, pro, progesteron i estrogen im skoczy w górę i staniki im przyniesiemy, bo im cycki urosną potem.
Tak. Będzie koniec zabawy. Tak, no. <laughs>
<laughs> O to kurczę, się... No uważajcie, karki polskie, uważajcie, bo Robert przyjeżdża. Unia Europejska, ktoś się tam buntował właśnie, że Robert, jak i nawet po angielsku ci chłopak napisał i nawet bardzo ładnym angielskim napisał, że Robert, jak się nie znasz, to się nie wypowiadaj, bo jak się nie znasz, to lepiej, żebyś nic nie mówił. Robert, wytłumacz chłopakowi, o co ci chodziło. Czy chodziło ci o stadiony, o drogi, o, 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 o co ci chodziło w ogóle?
Słuchaj, tam chodzi o drogi. Może stadion zrobili dobry, ale jak, czym dojechać? Czołgiem ruskim? <laughs>
<laughs> Nie, kuniem, kuniem i wozem.
No.
<laughs> Czyli nie ma dróg w ogóle, tak? O to w ogóle chodzi.
Tak, połowę, słuchaj, jeździłem tam dużo po Polsce teraz, połowę dróg to jest w robocie, wszystko opierdolone, objazdy nie wiadomo gdzie i nie ma gdzie normalnie przejechać w ogóle.
No niestety, no tak będzie, będzie, jak się to nie zmieni, to wtedy te Euro dwa tysiące dwanaście pójdzie, pójdzie w długą. Ale stadiony mają, bo, bo Unia Europejska zrobi. O, Robert, Unia Europejska, kur.
O, to będzie, będzie euro zaraz chyba.
Będzie euro zaraz, to rozpierdoli. Co, rozpierdoli Polskę czy nie?
No słuchaj, tylko ludzie będą płacić, będzie taka sama cena, tylko eurami.
Eurami. Słuchaj, czy, czy Unia Europejska to jest jebany socjalizm, czy nie?
No.
Bo ja się nie chcę na ten temat wypowiadać, właśnie się wypowiedziałem. Jebany socjalizm. <laughs> Bo my właśnie do tego wkraczamy tutaj w Stanach. Wydaje ci się, że Ameryka idzie w Stany Europy, że Obamie się podoba e, socjalistyczna Unia Europejska? S U E, tak ja to nazywałem, Socjalistyczna Unia Europejska. I dlatego, że on lubi, że jest kontrola, że żaden kraj nie ma swojej suwerenności i on to chyba lubi, nie?
No to tak, na pewno.
I tym się kieruje.
Na pewno. Każdy będzie kontrolować teraz Polskę. Każdy tam ciubek.
Ka-
I nie będzie porządku. Polskiego porządku nie będzie.
<laughs> Nie, no właśnie to, to jest, to jest właśnie najgorsze, że stracimy włas- straciliśmy własną suwerenność, bo widzisz, zobacz, zobacz, co oni są mądrzy. Dali nam pieniądze na stadiony, zamydlili nam oczy, dali nam kasy i teraz po prostu wiesz, o super, od Unii dostaliśmy pieniądze, a z drugiej strony wprowadzą ci euro i ci wezmą te pieniądze.
<laughs> Słuchaj, wiesz co będzie teraz?
Bieda.
<clears throat> Sowiecki Sojuz jak kiedyś był, kurde, na Litwie. Litwa no, należała do Rosji, nie?
Tak.
Sowiecki Sojuz był. A teraz będzie Europejski Sojuz.
To będzie... Se...
<laughs>
<laughs> <laughs> Socjalistyczny, Euro, Europejski, Europejski Sojusz, E S, E S, to jest, to jest, to jest hardkorowego koksu, kurczę, nowe powiedzenie.
Tak. Tak, tak.
<laughs> Dobra, kurczę.
To to samo, tylko inne imię, wiesz.
Tylko inne imię, dobra.
No.
Co kurczę jeszcze mamy? Czy mamy jeszcze jakieś, jakieś komentarze? Nie, to chyba już kurczę wszystko na dzisiaj.
Starczy, starczy na dzisiaj. Dla wszystkich, gdzie chcą pisać, zaraz będzie otworzona, tak, nowa strona od nowego naszego sponsora, Chariot Agencja, gdzie zaproponowali nam zrobić stronę.
A właśnie, zapomnieliśmy. Od, od, od Kubusia Puchatka, Kubuś Puchatek, właśnie, właśnie.
Tak, Puchatek, Puchatek, zrobisz, zrobisz nam stronę zaraz. <laughs>
<laughs> Właśnie, jak nam nie zrobisz, to ten, to powiemy to w następnej audycji. Za dużo ludzi to słucha.
No, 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 to koksu nie damy.
Koksu. <laughs> Nie, jeżeli chodzi o właśnie, dostaliśmy właśnie taką propozycję, że, że zbuduje nam właśnie super stronę Chariot i bardzo dziękujemy tej charytatywnej akcji. Wtedy mam, na razie mamy jeden mikrofon, będziemy zbierać na, na, na drugi.
No, będzie, będzie, będzie hardkorowy koksu kropka com.
Hardkorowy... Nie, nie będzie hardkorowy koksu kropka com, będzie Radio Koksu.
Nie, nie, żartuję. radio koksu kropka com, tak.
Doko i kropka pl. Też mamy polską domenę.
Tak, dobra.
Pamiętasz? No i tam dowiecie się więcej informacji. Możliwe, że rozpiszemy e, Roberta rzeczy, żebyście wracali i komentowali, bo na Facebooku te komentarze giną.
Tak, tak, zaraz się zrobi tam burdel na kółkach.
Zaraz się robi burdę. Ej, ja się jeszcze pytałem, wracając do tego, co jeszcze mówiliśmy podsumowanie. Robert, masz kochankę w Polsce?
Co ty pierdolisz, ja tylko koleżanki mam.
Masz koleżankę, ja widziałem, że tam zdjęcia masz na... Nie, bo ktoś tu, właśnie dużo ludzi mi się pytało.
Słuchaj.
Już, już pierdolą, już pierdolą.
Tak, tak, kto, kto tam pierdoli?
Ja, że jakieś, jakieś zazdrosne kury.
Tak, łeb zaraz upierdolimy, nie będzie pierdolić. <laughs>
<laughs> Ej, po, ej, i będziesz się pozytywnie ten, pozytywnie uśmiechał.
No, trzeba pozytywnie robić.
<laughs> Po amerykańsku. Dobra. Dobra, to, czyli wracamy do was już za tydzień. Możliwe, że przedłużymy troszeczkę transmisję, bo e, dużo pierdolimy. I będziemy... Co mi pokazujesz tutaj?
Rozpierdolisz krzesło mi. <laughs>
Roz... <laughs> To ty masz rozjechane te krzesła, kurde, że wszystkie skrzypią mi. Dobra, Robert, pożegnaj się ładnie, możesz zachrumchać.
Dobra. Ej, prosiaku, dobra, spadamy.
Spadamy i...
Wiesz, runkry, <laughs> runkry.
I co? Ej, spadamy, będziemy wpierdalać. Właśnie Robert mi będzie serwował zaraz rybkę w jego rozjebanym piekarniku, którym zdjęcie zapodam na Facebooku.
No. No.
Żegnamy was, żegna was Michał.
Na razie. Nie ma lipy. Witam wszystkich. Znowu jesteśmy na siłowni. Będziemy pakować dzisiaj łapy. Zaraz trening będziemy kręcić jak trzeba. Nie ma lipy.
Rocket Fuel. Double Blasta. Amino Juice. Nie ma lipy. Rocket Fuel. Nie ma lipy.
Radio Koksu. Jedyne hardkorowe radio w Polsce.